Zaczątki tego radia powstawały 2 lata temu. Od roku nadają w internecie. Słuchać ich można na www.radio.grudziadz.com. Są młodzi, a motorem dla ich zaangażowania jest pasja radiowa. Kochają to, co robią, przy okazji uczą się, zdobywają nowe doświadczenia. Marzą o tym, aby ciągle zdobywać nowych słuchaczy i chociaż są radiem grudziądzkim, często słuchają ich też za granicą.
Groupie. Told me that she ain't a freak. Told me that she ain't a freak. Do what you do, but watch my shoes. Dance with your boo, but watch my shoes.
28 minut po godzinie 17 tu Top Hits 20, lista przebojów Twojego grudziądzkiego radia internetowego.
Nigga, you can get loose, but watch my shoes.
Początki, jak każde początki, bywają trudne. Borykaliśmy się ze sprzętem, trzeba było uzbierać sprzęt, aby móc nadawać. Chodzi głównie o komputery, konsole akurat już mieliśmy. To się wydaje, że to są proste rzeczy, mikrofony i tak dalej, ale jak się tak naprawdę zbierze ten cały sprzęt, to sumy, jakie trzeba wydać na to, są jednak dosyć duże. Jeżeli chodzi o radio takie internetowe.
Rozpoczynaliśmy z jednym mikrofonem i pierwszą konsolą, która dała początek i podstawę, audycjom, które prezentowaliśmy w każdej szkole, no więc przynajmniej w większości szkół, przed dużą przerwą. I wiem to po swojej klasie, że bardzo oczekiwali na tę audycję, szczególnie jeśli przedmiot nie bardzo odpowiadał.
Twoje grudziądzkie radio internetowe.
Po pewnym czasie i po bardzo długich przygotowaniach, no, jak się wzbogacaliśmy w wiarę, dostęp do internetu otrzymaliśmy dzięki bursie. Postanowiliśmy wejść w internet, nadawać w internecie. Na początek to było 3 razy w tygodniu, kilkugodzinne audycje, ale później już zaczęliśmy nadawać całą dobę. Ramówka na żywo i ewentualne powtórki.
Wielkie zasługi ma w sobie pan Maciej Frankowski, gdyż to on jest tak jakby założycielem tego radia. On nieraz nawet z własnych środków przynosił, kupował różne rzeczy, wieży, mikrofony i tak dalej. Było dofinansowanie również z Urzędu Miasta na warsztaty tak jakby pozaszkolne, bo to podlegało pod Urząd Miejski, pod warsztaty tak jakby pozalekcyjne. Pozmieniało się dużo. Na początku była jakaś grupa osób, ta grupa ludzi się zmieniała. Niektórzy wchodzili do radia, mieli jakąś audycję, teraz już ich nie ma, wiele osób nowych przyszło, ale Mamy też dużo nowego sprzętu. Bardzo mocno nam też bursa teraz zaczęła pomagać z sprzętem. Zakupiliśmy nową konsolę, która jest właśnie za mną. Obecnie z niej nadajemy.
Twoje grudziądzkie radio internetowe. Towe. Odejdź od szarej rzeczywistości.
Dzięki statystykom na stronie, dzięki statystykom radiowym, sprawdziliśmy, że faktycznie były 3 połączenia z kontynentu Afryka. Nie wiemy z jakiego państwa. No, bardzo nas to zaskoczyło, chociaż nie wiemy, czy to nie był czasem przypadek. Nie wiemy też, jak długo ta osoba zagościła na stronie, jak długo nas słuchała, ale jest to bardzo miłe przeżycie. No i czekamy na więcej takich niespotykanych połączeń. No. Ale mówię, nasze radio jest skierowane głównie do Grudziądza, to jest lokalne radio i skupiamy się na tym. Nie jesteśmy komercyjnym radiem, chcemy pokazać, że tacy zapaleńcy, amatorzy też potrafią coś dokonać.
Poczuj smak dobrej muzyki.
Co mi daje radio? No, radio daje mi satysfakcję i daje mi miłe spędzenie czasu.
Daję temu radiu przede wszystkim siebie, swój czas. Generalnie zapłaty pieniężnej za to nie otrzymuję, ale otrzymuję za to satysfakcję.
Twoje grudziądzkie radio internetowe.
Poczuj smak dobrej muzyki.
Obecnie w radiu mamy 20 osób, 15-20 osób, które są dosyć mocno zaangażowane, mają swoje audycje, prowadzą serwisy informacyjne, obrabiają dźwięk i tak dalej, właśnie sprawy radiowe. Poszukujemy jeszcze osób co najmniej z 15 by się przydało, żeby zapełnić sobie luki w ramówce do serwisów informacyjnych, aby mogły prowadzić. Myślę, że z 15 osób jeszcze nowych możemy przyjąć i po feriach zimowych w pierwszym tygodniu, w drugim tygodniu planujemy zorganizować następny nabór do radia. Nadajemy na żywo codziennie od poniedziałku do niedzieli między 17 a 21. Zdarzają się tam półgodzinne przerwy, bo kogoś nie będzie i tak dalej, albo szukamy właśnie osób przez nabór, aby te luki zapełnić, ale nadajemy codziennie, można nas codziennie słuchać. Adres www.radio.grudziadz.com od 17 zapraszamy.
Twoje grudziądzkie radio internetowe.